Witamy! Jesteśmy uczennicami szóstego Liceum Ogólnokształcącego imienia Hugona Kołłątaja w Lublinie. W ramach programu Postaw na Słońce znajdujemy się w firmie Zielona Energia w Świdniku, gdzie przeprowadzimy wywiad z panem Pawłem Michalczykiem oraz panem Piotrem Szpindą, którym zadamy kilka pytań odnośnie instalacji fotowoltaicznych. Czym jest instalacja fotowoltaiczna?
W skład każdej instalacji fotowoltaicznej wchodzi kilka podstawowych elementów, takich jak moduły fotowoltaiczne, inwerter, czy też przewody i części montażowe. Zadaniem fotowoltaiki jest przetwarzanie energii słonecznej w energię elektryczną. To właśnie dzięki takiemu działaniu możemy uzyskać prąd, który wykorzystywany zostanie do zasilania gospodarstwa domowego lub obiektu. Dostosowana do potrzeb danego miejsca instalacja może zaspokoić zapotrzebowanie na prąd nawet w stu procentach.
Jak działa instalacja fotowoltaiczna?
Podstawą działania instalacji fotowoltaicznych jest energia słoneczna. W uproszczeniu proces produkcji energii elektrycznej prezentuje się następująco. Padające na moduły fotowoltaiczne promienie słoneczne są pochłaniane przez ogniwa fotowoltaiczne, a następnie przekazywane do inwertera w celu przekształcenia powstałego prądu stałego na prąd przemienny.
Gdzie można zainstalować instalację fotowoltaiczną?
Instalacja fotowoltaiczna może zostać umieszczona zarówno na dachu budynku, jak i na gruncie. Rozważając montaż instalacji fotowoltaicznej na dachu lub gruncie, należy skupić się na warunkach lokalnych i wpływie poszczególnych elementów na wydajność fotowoltaiki. W przyszłości oczywiście. Rozmieszczenie modułów fotowoltaicznych zależne jest od kilku czynników, takich jak wielkość powierzchni dachu lub gruntu, występowanie elementów zacieniających, stan techniczny dachu, a także rodzaj pokrycia tego dachu. Możliwości techniczne, preferencje i oczekiwania klienta, odpowiedni rodzaj podłoża, możliwość ułożenia modułów fotowoltaicznych w kierunku padania promieni słonecznych i w zasadzie to wszystko.
Jakie są koszty inwestycji i na jakie korzyści można liczyć?
Koszt założenia instalacji fotowoltaicznej w domu jednorodzinnym oscyluje najczęściej pomiędzy piętnaście a dwadzieścia pięć tysięcy złotych brutto. Jest to jednak kwota przybliżona i rzeczywista wielkość zależna jest od indywidualnych warunków. I decydując się na założenie instalacji fotowoltaicznej, można skorzystać z jednej z kilku opcji dofinansowania. Pozwala to znacznie obniżyć poniesione na rzecz fotowoltaiki wydatki i ponadto warto zaznaczyć, że jednym z ważniejszych czynników wpływających na cenę instalacji fotowoltaicznej jest po prostu jakość jej wykonania i jakość poszczególnych elementów. W skrócie, im wyższa jakość sprzętu i materiałów, tym wyższe po prostu są koszty. E, największą zaletą instalacji fotowoltaicznych jest niezależność energetyczna. Nie jest to jednak korzyść, która przyciąga konsumentów. W czasach, gdy ceny prądu elektrycznego wciąż wzrastają, poszukujemy alternatywnych rozwiązań, a najskuteczniejszą opcją jest właśnie fotowoltaika. Co więcej, według opinii ekspertów O Z E w najbliższych latach to właśnie fotowoltaika będzie przodującym rozwiązaniem technologicznym, a cała branża energetyczna ulegnie znacznym zmianom.
Jaka jest żywotność instalacji fotowoltaicznych?
Trudno oszacować żywotność instalacji fotowoltaicznych, ponieważ fotowoltaika to ciągle dosyć nowa dziedzina techniki. Gwarancja produktowa na moduły fotowoltaiczne zazwyczaj wynosi między dziesięć a piętnaście lat, w zależności oczywiście od producenta. Wraz z wiekiem moduły fotowoltaiczne mogą tracić na swojej sprawności. Większość producentów określa sprawność swoich modułów na poziomie około osiemdziesiąt procent po upływie dwudziestu pięciu lat. Najczęściej po pierwszym roku moduły tracą w granicy między dwa a trzy procent sprawności, ale już w kolejnych spadek jest zauważalnie niższy. Przeciętny moduł fotowoltaiczny traci rocznie między zero przecinek trzy a zero przecinek sześć dziesiątych procent wydajności, a gwarancja na uzyski pozwala określić całkowity uzysk z modułów przez okres obowiązywania gwarancji producenckiej, czyli najczęściej dwadzieścia pięć a trzydzieści lat. Wielu producentów gwarantuje, że po upływie dwudziestu pięciu lat moduły fotowoltaiczne wciąż będą sprawne i wydajne, natomiast wraz z ciągłym rozwojem technologii rośnie długość gwarancji na produkt, a także na uzyski i powoduje to, że również żywotność instalacji stale będzie wzrastać.
Z czego składa się instalacja fotowoltaiczna?
Instalacja fotowoltaiczna składa się z połączonych ze sobą modułów fotowoltaicznych, które kablami prądu stałego schodzą nam najczęściej z dachu kominem wentylacyjnym do zabezpieczeń. Z zabezpieczeń do inwertera, natomiast z inwertera instalacja idzie już kablem prądu przemiennego do zabezpieczeń, jest podłączona bezpośrednio do sieci. W ten sposób działa instalacja fotowoltaiczna.
A jaka jest opłacalność instalacji fotowoltaicznych?
Biorąc pod uwagę dzisiejsze dofinansowanie oraz ulgi termomodernizacyjne, które powodują, że można odpisać pewną część instalacji od podatku, powoduje, że stopa zwrotu jest około pięciu do sześciu lat obecnie na instalacjach fotowoltaicznych, nie biorąc pod uwagę podwyżek cen prądu.
Teraz porozmawiamy o typach modułów fotowoltaicznych. Jakie są rodzaje modułów fotowoltaicznych?
Wśród dostępnych aktualnie modułów fotowoltaicznych wyróżnić można dwa główne rodzaje. Są to ogniwa krzemowe pierwszej generacji, czyli grubowarstwowe. Dzielą się one na fotowoltaiczne ogniwa monokrystaliczne, fotowoltaiczne ogniwa polikrystaliczne, ogniwa fotowoltaiczne drugiej generacji, czyli cienkowarstwowe, a wśród nich ogniwa fotowoltaiczne amorficzne, ogniwa fotowoltaiczne C D T E i ogniwa fotowoltaiczne C I G S.
Czym różnią się ogniwa fotowoltaiczne monokrystaliczne od polikrystalicznych?
Przede wszystkim budową, a co za tym idzie sprawnością i ceną. Ogniwa monokrystaliczne wykonywane są z jednego dużego kryształu krzemu o wysokiej jakości. W efekcie są one po prostu droższe. Ogniwa te mają jednak wysoką sprawność energetyczną między osiemnaście a dwadzieścia dwa procent i w przypadku ogniw polikrystalicznych górna granica sprawności wynosi osiemnaście procent, więc jest ona niższa. Moduły polikrystaliczne wyróżniają się ciemnoniebieskim kolorem, natomiast, natomiast monokrystaliczne występują w ciemnej, niemalże czarnej barwie.
Oba warianty wyróżniają się wysoką odpornością na czynniki atmosferyczne. Tradycyjnie moduły zarówno polikrystaliczne, jak i monokrystaliczne pochłaniają światło tylko z jednej strony, dlatego określane są mianem jednostronne lub monofacjal. Na rynku możemy dostać również moduły bifacjalne. Są to dwustronne panele fotowoltaiczne, które posiadają dwie strony aktywne, które absorbują światło. Dzięki temu wydajność jest znacznie większa od tradycyjnych monofacjali. Energia elektryczna jest produkowana jednocześnie z przedniej i tylnej strony panelu, co wpływa na większe uzyski z danego modułu.
Znajdujemy się właśnie przed magazynem firmy Zielona Energia i obejrzymy sobie instalację fotowoltaiczną na gruncie.